Witajcie, witajcie, z tej strony Kamila. E, dzisiaj e, chciałam Wam pokazać e, karteczkę z tuszowanym tłem mm, z użyciem techniki e, maskowania szablonu. E, oczywiście możecie wykorzystać do tej techniki e, papier maskujący. E, natomiast ja wykorzystałam e, taśmę washi. Najpierw przygotowuję sobie szablon z moją kartką bazową, żeby mi się nie przesuwała, a, a następnie, jak widać, tutaj zastanawiam się, od którego miejsca chciałabym zacząć. No i przygotowuję pole pracy, zabezpieczając resztę, żeby, żeby nie zabrudzić tego podczas tuszowania. Wykorzystam tusze Oxide, są idealne do tuszowania, mają bardzo soczyste kolory. Nie wiem, czy użyję wszystkich, które sobie przygotowałam. To znaczy teraz już wiem, <laughs> ale przygotowałam sobie wcześniej po prostu taką bazę kolorów. A tuszować będę z użyciem szczoteczek. To jest moim zdaniem najlepsze narzędzie do tuszowania, dlatego że z niewielką siłą możecie uzyskać fajny efekt. Szczoteczki są subtelne, delikatnie tuszują, aczkolwiek jeżeli zależy Wam na mocniejszym pokryciu, to wystarczy kilka razy dłużej popracować. Tutaj okazuje się, że paski taśmy się rozwarstwiają, więc przy ściąganiu muszę sobie zrobić taki mały myk ułatwiający ściąganie wszystkich trzech za jednym razem. I przesuwam, i przesuwam te taśmy, pracując dalej, tworząc moje tło. Tło na kartce ma symbolizować sweterek, bo zamierzam wykorzystać obrazek, odbitkę stemplową kotka z serii Snarky Cats. Tyle, że nie, nie ten, który widać w tle z, ze stempli Tima Holtza, tylko ze stempli Cat's Pajamas. Zestaw stempli, <clears throat> sekundkę, nazywa się Better Not Pout.
Um, Są kociaki, które też częściowo były użyte na stemplach z serii Stamptember bodajże Tima Holtza, limitowana edycja. I ja niestety nie zdążyłam, ale bardzo podobne znalazłam właśnie gdzie indziej. Jestem zakochana w tych kotkach, one są po prostu przeurocze. Dlatego też wykupiłam właśnie sobie świąteczne i, i inne. Będą pojawiać się na moich pracach. Tutaj jak widzicie przekładam, przekładam stale tasiemki i tuszuję kolejne pasy mojego sweterka. Teraz zmieniam kolor, więc muszę jakby obrócić taśmę tak, żeby nie, ten pomarańczowy nie zabrudził mi mojej pracy, ponieważ no, częściowo jeszcze jest wciąż na papierze, na, na, na powierzchni tej taśmy, więc mogłabym go ściągnąć szczoteczką i przesunąć na papier bazowy. Przepraszam, uciekłam z kadru, niemniej jednak wciąż pracuję tak samo tymi samymi narzędziami, tylko zmieniam kolor tuszu. Ok, teraz mam już zabrudzone obie strony taśmy. Mhm. Będę brała kolejny kolor, więc poza kadrem niestety popracuję troszeczkę nad taśmą, czyli oddzielę jedną warstwę, żeby, żeby mieć tutaj czystą, czyste pole do tuszowania. Chwilowo właśnie popracuję sobie poza kadrem, przepraszam za to. Będę musiała nagrywać filmiki z podglądem, bo inaczej to jest ciężka praca. Ok, wszystkie produkty, których użyłam, będą zalinkowane bądź wymienione pod, pod filmem, który oglądacie, więc żaden problem. Biorąc pod uwagę, że no jesteśmy Polakami, to łamiemy sobie czasem język po angielsku, więc może lepiej nie. Ok, okazało się, że brakuje mi jeszcze troszeczkę tego zielonego, więc tutaj postanowiłam jakby dodać go na, na mojej patynce.
Niestety spowodowało to to, że mój plan, żeby było dużo niebieskiego, no jakby się zmienił. Ale sweterek wygląda całkiem bardzo fajnie, soczyście, radośnie, więc jestem zadowolona. Ok, teraz troszeczkę jakby ogarnę sobie tutaj pole pracy i, i pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, jak tylko pozbędę się tej taśmy. Tutaj jak widać przykleiła mi się zbyt mocno, ale to jest od spodu, więc żaden problem, że będzie poharatany papier, ponieważ to będzie przyklejone do bazy albo odcięte nawet, więc żaden problem. Ok, to jest moje tło, ale zobaczyłam, że właśnie na szablonie jest, jest kolor z tuszy, więc stwierdziłam, że czemu tego nie wykorzystać. Przygotowałam sobie mokrą chusteczkę i wzięłam mój art journal, żeby zebrać to, co zostało. A oczywiście w ten sposób możecie też zbierać sobie trochę mniej szybko i bardziej dokładnie, zbierać sobie ten pigment na na przykład kolejne tło do kartki. Wszystko jest do wykorzystania tak, jak tego zechcecie. Nie jestem osobą, która lubi linijki i mierzenie, przeliczanie i tak dalej. Wolę wszystko jakby odmierzać wizualnie. Więc przykładam sobie bazę i oceniam, gdzie jeszcze muszę dociąć, tak żeby mi to pasowało. I tutaj wciąż jeszcze zawężam, żeby to wszystko takie było, wiecie, równe. Okazuje się, że baza jest krzywo złożona. No te bazy gotowe niestety są tak bigowane, że po złożeniu nie zawsze są styczne. Więc tu poprzycinałam sobie troszeczkę bazę, jeszcze będę chyba ją równać. Tak. Wszystko musi być tak, jak mi się podoba. Wiecie, wszystko estetycznie dla wizualizacji. Wykorzystuję, do sentymentu wykorzystuję papier, który jest używany, ale znalazłam kawałek czystego miejsca. Zanim go wyrzucę, to wykorzystam do cna. A niestety jestem poza kadrem częściowo, ale to za chwileczkę się zmieni. Przygotowuję sobie papier ze stempelkiem, żeby, żeby odbijać.
O tak. Sentyment, którego użyłam, jest z tego samego zestawu co kotek. No i teraz pora się zastanowić, w jaki sposób przyciąć sobie właśnie ten sentyment. No i tutaj jak przykładałam, to postanowiłam przyciąć to w taki banerek pasujący do, do mojego tła. Taki zwykły prostokąt bądź użycie wykrojnika mogłoby zakłócić kompozycję. Natomiast ja stwierdziłam, że właśnie będzie coś takiego fajnego jak taka ala chorągiewka ze ściętą jedną krawędzią. Przy przycinaniu tak wąskich elementów, gdzie jest problem ze złapaniem, możecie się wspomóc karteczką post-it, którą przykleicie właśnie ten wąski pasek i będziecie mogli bardziej, łatwiej, w łatwiejszy sposób manipulować tym papierem. Usunęłam matę do tuszowania, matę silikonową. Teraz sprawdzam, czy moja taśma dystansowa jest na szerokość ok. No i podklejam, przygotowuję sobie kolejne warstwy do przyklejania, do poskładania już karteczki w jedną całość. Ok, sweterek na miejscu, teraz sentyment. Jak widzicie, całkiem fajnie to ścięcie się komponuje z tymi trójkącikami. Postanowiłam, że kotek też będzie na dystansie, więc teraz troszeczkę się pobawię tym, żeby uzupełnić ten dystans odpowiednio, żeby, żeby całość kotka jakby była dobrze osadzona. Do przycinania taśm używam nożyczek ze specjalną powłoką, które nie oklejają się tym klejem z taśmy. I ok, przyklejam, przytwierdzam mojego kotka i kartka w zasadzie będzie gotowa, ale po nakręceniu filmu stwierdziłam, że dodam jeszcze troszeczkę kryształków, żeby dodać jej takiego, wiecie, efektu glamour. No i, no i co? No i taka prosta, szybka technika. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będziecie z niej korzystać, czy to na swoich kartkach, czy w swoich art journalach. A tymczasem żegnam się i do następnego filmiku. Cześć!